Cześć mordeczki, jak zaczyna się dzień u Technicusa? No oczywiście mega znajdą, to są klocki hamulcowe z wagonów albo też maszyny. Jeden taki waży solidnie w rękach, w łapach. Jeszcze nie ważyłem, są różnej grubości. To jest najcięższe. No i potem tutaj są grubsze. Więc idziemy to sobie zważyć, to za piętnaście minut nazbierałem. Na takim polu było wysypane. Już długo to tam było na jednym miejscu. To zabrałem to. Szkoda zachodu, kurde, szkoda by się marnowało. Zobaczymy i policzymy, ile tam tego jest, bo będzie grubo. Wypróbujemy tej, ten najmniejszy kawałek. trzy i pół kilograma. No nieźle. Jak to tutaj teraz poustawiać? O, już siedem kilogramów. Już jest dziesięć kilogramów, więc razy złotówa. Już dziesięć złotych w kieszeni. O, ten miał sześć kilogramów. A ten niecałych, niecałe cztery i pół. A kolejny dwadzieścia pięć kilogramów jest już. Więc dwadzieścia pięć złotych w kieszeni. Już jest dwadzieścia dziewięć kilogramów. Myślę, że mi ta waga nie będzie starczyła. trzydzieści cztery kilogramy. Kolejny dokładamy. trzydzieści osiem kilogramów. O! Error. Więc trzydzieści osiem całe cztery kilograma. osiem C cztery kilograma. czterysta trzydzieści. Tak. Ładujemy z tej wagi na ziemię. O, to są grubasy. To są kotlety. Możecie mi potem napisać, jak patrzycie uważnie, ile ten największy miał. cztery kilogramy, jeden znowu. osiem kilogramów i to jest chyba największy grubas. I razem trzynaście kilogramów kolejna dawka złomu, więc plus trzynaście C jeden, jeden, trzy. Więc razem policzymy to sobie sześć, całe pięć, osiem, jeden, jeden doliczamy, dwa, pięćdziesiąt jeden kilogramów.
Oto z takich klocków hamulcowych, więc będzie ponad pięćdziesiąt złotych zarobku, albo liczę złoty za kilogram. Więc to jest, to jest coś pięknego. Życzę wam udanego dnia, jak technikusowi. Jeszcze wypróbujemy, ile miał ten, miał ten najmniejszy. Czy tu jakiś tam był? To jest taki cień, cieńszy. O, to są kotlety, kurde. Powiem wam, zajebista sprawa. Takie coś znaleźć i w takiej ilości to już jest coś. Tu jakieś napisy są. Ten ma ile? Z ciekawości. pięć przecinek jeden kilograma. A ten ma ile? cztery przecinek trzy. Ten ma ile? cztery. Największy miał pięć przecinek jeden kilograma. cztery przecinek jeden. O kurde, ale waga. Ach. cztery przecinek siedem. Też nieźle. To jest chyba najmniejszy. trzy i pół. <coughs> trzy przecinek dziewięć. O kurde, to jest kotlet. pięć przecinek trzy kilograma. Pięknie. Pójdzie tylko tym grubasowi. To jest malutki, trzy przecinek dwa. O, to też waży. pięć i pół kilograma, panowie. Pięknie. To jest prawie, o, nówka sztuka. <laughs> Klocek. trzy przecinek osiem. No, to jest najmniejszy, trzy i pół kilograma. A to tutaj jest największy. O. Ach. pięć i pół kilograma. Widzicie, jak jest, jaka jest różnica? Nie będzie widać, damy na stojato. Różnica jest oto taka. A w grubości. To jest już wyszlifowane i to jest już jeszcze do użycia. Więc to taka sprawa dzisiaj. Jeżeli się podobało, wiesz co masz robić. No i pięćdziesiąt złotych ponad w kieszeni. pięćdziesiąt jeden kilogramów stali wpadło za piętnaście minut, wystarczyło pozbierać. Pieniądze leżą na ziemi, wystarczy je tylko podnieść. Cześć! Ogólnie tego wszystkiego e, to miała być gruba stal.
Gruba stal, jako po złotówie liczona. I co? I oczywiście mi się to opłaciło zabrać. Ponieważ miałem troszeczkę czasu. Takie numerki tutaj tu są. Jeszcze mogę poustawiać, czy coś tam jest inaczej gdzie napisane. A są inne cyferki, no. No. Cyferki niektóre są, no niektórych nie ma cyferek. No, U i C. Jakieś tam. U i C. To jest znowu jakiś numerek inny. O. Znowu jakiś numerek. Takie ciekawostki, kurde. Mogę sobie pasa na czołga z tego zrobić. Ach. A poukładamy obok siebie i zobaczymy. Kurde, te numerki. Tak, ostatni kawałek, a tu jest bez numerka, o. Bez numerka. No, pięknie się to prezentuje. dwanaście takich kawałków. No i co wy na to? Co wy powiecie? trzy, sześć, dziewięć, dwanaście. dwanaście takich kawałków, przeciętnie po cztery kilogramy. No i było pięćdziesiąt jeden kilogramów, ale podjarka, normalnie jestem podjarany z tego, ponieważ to jest coś pięknego, nie spodziewałem się takiej ogromnej wagi za chwileczkę czasu tylko pozbierania. Co tam jakieś puszki aluminiowe z kosza, fuj! Kto by to zbierał, obszczane, ucharchane i parę groszy za to. To jest zarobek. Czysta robota z łąki pozbierane i pieniądze w kieszeni. Ha!